Witajcie kochani na moim kanale, a to jest kanał o zdrapkach. I proszę spójrzcie, widzowie, co dzisiaj nas będzie czekać. I mamy tak. Świąteczne odliczanie. Brawo. Droga do nieba. Cudownie. 500 tysięcy w banku. Elegancko. Dolary, diamenty. Na dobry rok. 100 tysięcy w gotówce. Po raz drugi i po raz trzeci. Ja z tego miejsca zapraszam wszystkich do oglądania właśnie tego filmiku, kochani. I co, nie przedłużając, bierzemy się za pierwszą zdrapkę i sprawdzamy, co można dzisiaj ładnie tu wydrapać. Ok. A na stole mamy pierwszą oto zdrapeczkę i to jest numer 41. A ja od razu wydrapuję wygrywające liczby. Jest to zdrapeczka za 5 zł. I mamy oto taką pierwszą wygrywającą liczbę 25, 24, 32, 13 się pokazało, 11 liczba, trójeczka. Tu mamy 12, kochani, 17, 7, oboczek i 18. Zdrapeczka na prawo ląduje, a my właśnie widzimy tutaj następną zdrapeczkę za 5 zł i ja ją od razu ładnie wydrapuję. 35, 7, 12, 22, a nawet 26, do tego 13, 28 i jeszcze dwa pola i 19. Dobra. I następna zdrapeczka za 5 zł. Dobra.
A pierwszą liczbą, jaką wydrapaliśmy, jest 1, 33, 14. I nasza pierwsza wygrana, kochani, czyli mamy plik, a pod plikiem 10 zł i jest drugi plik, i jest nawet H, i jest liczba 24, jest liczba 17, jest liczba 22, 4 i ostatnią liczbą jest 29. No, czyli dwa razy H, dwa razy pliczki. Cudownie. Mamy pierwsze 20 zł wygrane. Zdrapeczka na lewą stronę. Na dobry rok. Wygraj 500 tysięcy. Cudowna zdrapeczka. I zaglądamy, kochani. To są nasze wygrywające tutaj kwoty. Niestety wygrywające, ale nie trafione. Żeby trafić, trzeba mieć u góry, jak i na dole taką samą sumę. I tu widzimy 200 zł do 10, nie pasuje, 500 do 50, pół miliona do 200, 50 do 10. Ok. Następnie w premii musimy mieć dzwonek, a mamy świecę za stówkę, a tu choinkę, a mamy iglo. Zdrapeczka odpada. Dolary, diamenty, piękna zdrapka. Zobaczcie, jak ona się prezentuje. To są nasze wygrywające liczby. Pierwszą liczbą jest 18, do tego jest 22. Tu 30 się pokazało, 26, 39. Kochani, a my dalej polujemy wygraną. Szóstka, do tego 35, jak i piątka. A w trzeciej linii mamy 38, 1, 13 i 31. Następnie niżej 36. I kochani, udało się, mamy to portfel. Portfel mówi nam, że to jest wygrana razy 1. Do tego jest 24, 42 i 17. Ok, ja odsłaniam, co mamy w portfelu. No i super, mamy drugą zdrapkę. Dziesiątka na konto. Padła nam, kochani. Ale jeszcze nie kończymy zdrapingu dzisiejszego. Zobaczcie, te oto cudowne zdrapeczki się tutaj do nas rwą. A ja sobie wybrałem właśnie 500 tysięcy banku. Zobaczcie, zdrapka z numerem 9.
I mamy takie oto liczby szczęśliwe, elegancko. Do tego mamy pierwszą wygrywającą 32, 40, 15, 23, jak i 34. W następnym rządku pod spodem 24, 21, 28, 38, jest to oboczek 35. Nie mamy niestety 16, dziewiątka, 29, 19. Również nie pokazały się nam tutaj. Ale to jeszcze nic, kochani. Mamy na dole jeszcze kilka pociągnięć. 30, wyskoczyło 13, 14 i liczba 6. I wszystko jasne. Zdrapeczka odpada. Droga do nieba. Zdrapeczka z numerem 10, kochani. Dużo pól. Nawet nie wiem, ile tych pól tutaj jest. A widzę 25 pól. No to jest co drapać. Ja odkrywam lewą stronę, żeby to szybciej poszło. No i zobaczymy, co można właśnie w takiej zdrapce z takim numerem wyhaczyć. Dzisiaj poniedziałek, kochani. Tydzień się zaczął, a my drapiemy i sprawdzamy, co można w zdrapkach wydrapać ciekawego. Ok, po lewej stronie mamy odkryte wszystkie wygrywające liczby, a w Twoich liczbach mamy oto takie liczby 34 i jest, kochani, trzecia wygrana, czyli mamy trzecią zdrapkę z wygraną. Cudownie. 32, 48. Tu jest dziewiątka, 47. Ja to drapię dalej. 17, 43, 37, 26. Jeszcze kilka pól jest do wydrapania. 12 się pokazało, 19, 46. Ok. Następnie mamy 44, 41, 13 i na końcu 6. Ok. Na końcu sobie odpuściła zdrapeczka. A my, kochani, skaczemy tutaj do liczby 34.
Czyli nie zostało nam nic innego, jak tylko sprawdzić. A tu wygraliśmy całe, uwaga, całe 20 zł. Superancko. Zdrapeczka na pewno na lewą stronę, kochani. A my jesteśmy w finale i to jest świąteczne odliczanie. Zdrapeczka z numerem 8 tym razem. No i co? Nie ma co tu dużo gadać, trzeba odkrywać. Interesuje nas tylko i wyłącznie symbol prezentu, który daje nam przepustkę do wygranej. Jesteśmy przy okienku szóstym. Czapeczka się pokazała. Tu się pokazał taki symbolik. Mamy zamek, gdzie jest dziewiąty symbol renifer, dziesiąty aniołek, karta, skrzat. Pod trzynastką mamy gwiazdkę, łyżwy, dzwoneczek. Następnie pole 16, 17 i 18. Takie nam dały tutaj symboliki. Lizak. Tu jest skarpetka. I została nam końcówka, czyli dół, zdrapki do wydrapania, choinka, świeca i pole 24. Jest to ciuchcia za 100 tysięcy i kontrolne. Ok, zdrapeczka na prawo. Kochani, udało się wydrapać mi tutaj właśnie w tych zdrapkach. Tu mamy 20, tu 20, tu dyszkę. Ha. Nawet się udał poniedziałkowy zdraping. To co, kochani, dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Zapraszam na następne moje filmy. Na pewno nagram jeszcze coś. Trzymajcie się. Powodzenia. Hej.